9 kwietnia 2024. Krajowa Rada Sądownicza. Przewodniczącą jest Dagmara Pawełczyk-Woicka. Krajowa Rada Sądownicza została założona w 1989 roku. Pomyliłam po prostu numer. Znaczy się tak, większość numerów nie odpowiada. Nie wiem, czy się już ukrywają, czy się pakują, czy co. Nie wiem, o co chodzi, ale w każdym bądź razie tutaj no, są jakieś tutaj zakłócenia cały czas.
Witamy w Krajowej Radzie Sądownictwa. For English, press 1. W celu uzyskania połączenia prosimy wybrać tonowo. Sekretariat Przewodniczącego wybierz 2. Sekretariat Szefa Biura wybierz 3. Biuro Prasowe wybierz 4. Powołanie na stanowisko sędziego wybierz. Witamy w Krajowej Radzie Sądownictwa. For English, press 1. W celu uzyskania połączenia prosimy wybrać tonowo. Sekretariat Przewodniczącego wybierz 2. Sekretariat Szefa Biura wybierz 3. Biuro Prasowe wybierz 4. Powołanie na stanowisko. Witamy w Krajowej Radzie Sądownictwa. For English, press 1. W celu Witamy w Krajowej Radzie Sądownictwa. For English, press 1.
Już wybrałam 3, wybrałam 4, 1.
W celu uzyskania połączenia wybrać Sekretariat Przewodniczącego wybierz 2. Sekretariat Szefa Biura wybierz 3. Biuro Prasowe wybierz 4. Powołanie na stanowisko sędziego wybierz 5. Skargi, wnioski.
Biuro Kary, słucham.
Dzień dobry, a z kim rozmawiam?
Dzień dobry, Dariusz Kozarski.
Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. Ja chciałam z kimś kompetentnym, kto mi odpowie na moje pytania.
A pani dzwoni w sprawie powołania na stanowisko sędziowskie?
No właśnie nie wiem jak wy działacie w ogóle w tym kraju.
To ja podam pani numer do osób, które się zajmują.
Do kogo? Bo ja już dzwoniłam na komórkę 880 to w ogóle się rozłącza, później co jest podane w internecie, KRS się rozłącza. Nie ma tutaj też wbijałam 3, 4, 1 i dopiero 5 pan jest w pracy, a reszta gdzie jest?
Nie wiem, gdzie są. Przecież ja nie odpowiadał za wszystkich.
No właśnie. No dobrze, ale to tylko pan tam został teraz w tym KRS-ie?
No chyba nie.
No to z kimś kompetentnym, kto podpisał tutaj umowę spółki, bo nie wiem jak to nawet się nazywa, ustawkę Grzegorzowi Damian Kinelskiemu. Kto to podpisał taką umowę? Z kimś kompetentnym.
A, no to musi pani zadzwonić do Krajowego Rejestru Sądowego.
A do kogoś te teraz zadzwoniłam?
Do Krajowej Rady Sądownictwa, która się zajmuje powołaniami sędziów.
Aha, i jakich sędziów oni tam powołali? Bo też tu szukałam z Poznania sędziego. Sędziego, o, coś tu się włącza mi. Szukałam też, kto powołał sędziego do okręgowej, coś mi tu pyka i mnie to rozprasza. Jacka Daszyńskiego. Kto go powołał 25 marca tego roku? Jak już tak się...
Halo?
No słucham, halo. Kto
Znaczy, bo przerywa mi cały czas, nie słyszę, co pani do mnie mówi.
No mi też właśnie, bo coś tam pan włączył, coś podsłuchują pewnie. Chciałam wiedzieć, kto powołał Jacka Duszyńskiego w Poznaniu do okręgowej prokuratury.
A to nie u nas, bo my się zajmujemy sędziami, nie prokuratorami.
Też nie u was. Mhm, sędziami. I jakimi sędziami się zajmujecie, skoro oni się nie podpisują, tylko wichajsterkiem się podpisują? To jakimi sędziami się zajmujecie?
Powołujemy kandydatów, którzy do nas się zgłaszają.
No ale skąd ci kandydaci się biorą? Jakie oni mają mieć uprawnienia, żeby ich można było powołać? I kto ich powołuje?
To w ustawie o sądach powszechnych jest napisane, kto, jakie trzeba być o ustawie o sądach powszechnych.
W jakiej ustawie? W jakiej ustawie, skoro wy działacie na jurysdykcji kraju? To w jakiej ustawie się pytam?
Jakiego kraju?
No kraju Republic of Poland.
A powołujecie się na jakie ustawy? Gdzie są te ustawy zapisane?
W dziennikach ustaw.
No i właśnie, no i chciałabym wiedzieć, czy w tym dzienniku ustaw jest zapisane, że tam jest powołany kraj Republic of Poland. Wszystkie rozmowy są nagrywane.
Mhm.
Mhm. Ukazują się na kanale Karolina Mądrawska.
Ale czy pani chciała się ode mnie dowiedzieć, kto jest odnośnie kandydata jakiegoś na sędziego?
Ja się ogólnie chciałam dowiedzieć, no pomyliłam, po prostu tak jak pan stwierdził, pomyliłam numery. Ja się umiem przyznać do tego, a wy do czego umiecie się przyznać? Że okłamujecie naród polski? Że okradacie naród polski? Umiecie się do tego przyznać, czy nie umiecie? Nie ma ludzi w pracy. Nie ma też ludzi w pracy. Powołujecie się na różne ustawy, a tak naprawdę nie pracujecie. Na jakie jeszcze, na jakim tutaj, jak korespondujecie, no tak, no pan nie będzie wiedział, jak korespondujecie z Polakami, bo sądy tutaj nadużywają swojej władzy, no i nielegalnie przysyłają do wolnych ludzi swoje pisma. Te krajowe sądy. Prześladujecie wolnych Polaków.
A chciała pani porozmawiać, jakąś skargę złożyć na kogoś?
Tak, oczywiście, jeśli jest taka możliwość, to tak. Na wszystkich sędziów w szamotułach.
Dobrze,
Bo nie podpisują.
to ja pani podam numer telefonu do działu skarg i może pani wtedy złożyć skargę.
No i co mi to da ta skarga?
No ja nie wiem, no mówię pani, że chce pani złożyć skargę.
No chcę złożyć, już składam tą skargę, już pan do protokołu przyjmuje tą skargę, bo w Polsce każdy urzędnik ma taki obowiązek przyjąć, jeśli dowie się o przestępstwie, no to ma obowiązek przyjąć to i zgłosić to do prokuratury. Do prokuratury polskiej oczywiście. A tutaj żaden urzędnik nie chce tego sporządzać.
Proszę pani, znaczy ja nie mogę pani pomóc, bo ja się zajmuję konkretnymi sprawami, tak?
Może mi pan...
Ja się zajmuję...
Jakimi? Jakimi? Proszę powiedzieć jakimi.
Jeżeli chciałaby się pani dowiedzieć o jakieś postępowanie dotyczące powołania na stanowisko sędziowskie, to ja mogę pani udzielić informacji, jeżeli jest pani kandydatem, jak się ta sprawa toczy, czy jest ona rozstrzygnięta, czy nie jest rozstrzygnięta. A sprawy, o których pani mówi, są zbyt ogólne i ja nie mogę pani pomóc w tych sprawach.
A kto mi może pomóc? Kto mi może pomóc uratować Polskę? Skoro wy, młodzi ludzie, kształcicie się na to, żeby okupować naród polski.
I robicie to codziennie, nagminnie. Sfałszowane zostały wybory. Też pan tego nie przyjmie do wiadomości? Bo po co?
Które wybory zostały sfałszowane?
No te w niedzielę.
A skąd pani ma takie informacje?
No wszystko od 3 tygodni po prostu i tutaj wydzwaniałam po Krajowym Biurze Wyborczym i tam nie ma. Magdalena Pietrzak, po prostu jej nie było w pracy.
No to chyba musi pani to zgłosić do prokuratury, skoro pani wie, że...
No ale do jakiej prokuratury mam zgłosić, skoro prokuratura nie odpowiada? W Poznaniu nie ma nikogo od wczoraj. Nie odbierają ode mnie telefonu, to do kogo mam to zgłosić?
No to może pani pismo wysłać.
Do kogo mam wysłać to pismo? Skoro...
No do prokuratury.
No ale korespondencja jest po prostu nielegalna z tymi prokuratorami. Oni przysyłają do mnie nielegalną korespondencję. Wczoraj dostałam list podpisany przez panią, przez sekretariat prokuratury rejonowej w Szamotułach i sekretariat mnie zawiadamia. To co to, budynek, ten mury mnie zawiadamiają? I to jest młodszy referent Ewa Badzińska. Taki wichajsterek sobie napisała i to jest pismo. Czy to jest pismo legalne, które jest ustanowione w konstytucji? Czy tak podpisuje się wiarygodny tutaj, no to nie jest sędzia, bo to jest młodszy referent, to co to jest? Pani, która tak naprawdę nic nie znaczy w tej prokuraturze. To do kogo mam to zgłosić, że te wybory zostały sfałszowane? Wczoraj też rano zgłaszałam do Poznania, do prokuratury, nie, do Krajowego Biura Wyborczego w Poznaniu. Pani rzuciła słuchawką. Wszystko jest na moim kanale nagrane i wszystko jest upublicznione.
Mhm. No dobrze, no to czy pani jeszcze chciałaby ode mnie się czegoś dowiedzieć na temat
No chciałam do KRS-u się dodzwonić.
tych spraw, którymi ja się zajmuję?
Chciałam do KRS-u, kto powołał spółkę Grzegorz Damian Kinelski. Bo...
To musi pani zadzwonić do Krajowego Rejestru Sądowego. Krajowy Rejestr Sądowy zajmuje się wpisami, jeśli chodzi o spółki, stowarzyszenia i inne rzeczy. No to Krajowy Rejestr Sądowy będzie pani mógł udzielić takiej informacji.
A czemu nie Polski Rejestr Sądowy, tylko krajowy? Czemu nie Rzeczpospolitej Polskiej, tylko krajowy? Proszę się zapoznać.
Tak ktoś to nazwał.
Nie ktoś tak nazwał, tylko po prostu tutaj spisek utworzono i tutaj to się toczy cały czas.
Proszę się z tym zapoznać. Jeśli jest pan Polakiem, to proszę się z tym zapoznać, bo działacie na jurysdykcji Republic of Poland zapisanej za granicą spółki. Okradacie naród polski. Wszystkiego dobrego panu życzę, już więcej pana nie będę męczyć, bo już jeden asesor jest na zwolnieniu z szamotu, także wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję.